W Unii Europejskiej ma wejść w życie całkowita likwidacja kotłów na paliwa kopalne. Paliwa kopalne no to właśnie gaz i węgiel. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu To będzie ciepły dom. Dzisiaj porozmawiamy o programie Czyste Powietrze, ale troszkę w innej odsłonie, dlatego że będę mówił o tym, co dalej czeka nas w programie Czyste Powietrze, dlatego że teraz jesteśmy na etapie, gdzie bardzo dużo mówi się właśnie o zmianach w programie termomodernizacji budynków realizowanego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego listopada ma się odbyć kongres z panią prezes Narodowego Funduszu, gdzie będą omawiane kolejne kroki i kolejne zmiany w ramach programu Czyste Powietrze. Ostatnie zmiany weszły w życie czternastego czerwca tego roku. Natomiast chciałbym dzisiaj opowiedzieć o tym, jak wygląda program obecnie i jak ma się zmienić w przyszłości. Przede wszystkim pierwszą zmianą, o której się mówi, to jest to, że w ramach programu Czyste Powietrze Narodowy Fundusz chce, żeby z wymianą źródeł ciepła w budynkach jednorodzinnych koniecznie były, koniecznie podlegały kompleksowej termomodernizacji. To znaczy teraz można wymienić źródło ciepła, nie udowadniając audytem energetycznym, że to była kompleksowa termomodernizacja. Natomiast to prowadziło do wielu problemów związanych na przykład z montażem przeskalowanych pomp ciepła albo właśnie montażem pomp ciepła w nieogrzewanych domach. Dlatego teraz pojawiają się głosy, które mówią o tym, że powinny wszystkie wymiany źródeł ciepła także podlegać tej kompleksowej termomodernizacji i przy wymianie źródła ciepła ta kompleksowa termomodernizacja powinna się wydarzyć. Kompleksowa termomodernizacja to taka, gdzie obniżamy zapotrzebowanie domu na energię cieplną poniżej osiemdziesięciu watogodzin na metr kwadrat na rok albo o czterdzieści procent od tego współczynnika, który mamy aktualnie, dlatego że bardzo dużo domów, które były zbudowane w latach siedemdziesiątych, w latach osiemdziesiątych, czasem nawet wcześniej, ten współczynnik zapotrzebowania na energię cieplną ma w okolicach nawet do dwustu pięćdziesięciu watogodzin na każdy metr kwadratowy domu, a program Czyste Powietrze przewiduje właśnie przede wszystkim zwiększenie efektywności energetycznej, to znaczy chcemy, żeby domy były ogrzewane, żeby domy były ciepłe, ale jak najniższym kosztem energetycznie. Dlatego też nasz program związany z termomodernizacją budynków nazywa się To będzie ciepły dom, bo po przeprowadzeniu prac termomodernizacyjnych jest w, jesteśmy w stanie zapewnić, że rzeczywiście niższym kosztem, rzeczywiście niższym nakładem prac możliwe będzie ogrzanie tego domu za pomocą ekologicznych źródeł ciepła. Także pierwsza zmiana, czyli obowiązkowa termomodernizacja. Tak jak wspominałem, głównym powodem tego, że chcemy, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska chce wprowadzić dodatkowe zmiany, jest to, że chcą położyć właśnie większy nacisk na efektywność energetyczną budynków. Druga zmiana, o której się mówi, to nie są zmiany, które już weszły, to są zmiany, które właśnie teraz są negocjowane w ramach konsultacji społecznych, w ramach spotkań z prezesami wojewódzkich funduszów ochrony środowiska i tak dalej. Więc jeszcze nie do końca wiadomo, która z tych zmian wejdzie, natomiast chciałbym opowiedzieć właśnie o tym, w jakich okolicach toczą się rozmowy i gdzie możemy się spodziewać zmian w przyszłości. Druga zmiana, oprócz obowiązkowej termomodernizacji, to są bardziej restrykcyjne wymagania odnośnie pomp ciepła. Te zmiany, o których mówiłem wcześniej, które weszły w życie czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w, te, w ramach tej zmiany nie można zamontować źródła ciepła, które nie znajduje się na tak zwanej liście ZUM. Więc wszystkie pompy ciepła, które znajdują się na liście ZUM, mogą być montowane od czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Natomiast ta zmiana ma ograniczyć możliwości dla pomp ciepła wpisania ich na tą listę ZUM, więc Instytut Ochrony Środowiska chce zaktualizować tę listę zielonych urządzeń, które kwalifikują się do programu Czyste Powietrze, przede wszystkim właśnie pomp ciepła, głównie ze względu na to, żeby nie było możliwości montować tych pomp ciepła, które są sprowadzane z krajów azjatyckich, a które mają niską efektywność energetyczną. Dlatego właśnie Narodowy Fundusz chce uszczelnić tę listę ZUM razem z Instytutem Ochrony Środowiska, żeby te pompy ciepła spełniały dodatkowe standardy.
Więc będzie dużo większy nacisk kładziony na właśnie techniczne wymagania wobec pomp ciepła. Będzie dużo bardziej restrykcyjna kwestia właśnie jeżeli chodzi o te urządzenia, które pojawiają się na tej liście Z U M. Ciekawym tematem jest to, że wchodzi w życie niedługo dyrektywa Unii Europejskiej o ogrzewaniu gazem i to jest pieśń przyszłości, to jest coś, co, z czym będziemy się mierzyć dopiero za trzy cztery lata. Natomiast już od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku w instytucjach publicznych, to znaczy w budynkach państwowych, wejdzie zakaz ogrzewania ich gazem. To znaczy wszystkie urzędy, wszystkie miejsca publiczne finansowane jakby ze środków publicznych nie będą mogły być ogrzewane gazem, przynajmniej przy wymianie źródeł ciepła na nowe. Natomiast od dwa tysiące trzydziestego roku też pojawiają się głosy, że ma wejść zakaz montowania nowych źródeł ogrzewania gazowych, czyli takich na paliwa kopalne, już w domach mieszkalnych, to znaczy w domach jednorodzinnych. Więc dwa tysiące dwadzieścia osiem to jest ten rok, kiedy ma wejść w życie zakaz ogrzewania gazem w budynkach państwowych, natomiast dwa tysiące trzydziesty rok to jest ten moment, kiedy nie będzie można już montować gazowych kotłów, kotłów kondensacyjnych w domach jednorodzinnych. Do tego czasu jeszcze zostało nam, zostało nam ponad sześć lat, więc to jest kwestia, która będzie się rozwijać na pewno w przyszłości. Niemniej warto o tym pamiętać, że ta dyrektywa E P B D już wchodzi w życie i warto się przygotować właśnie na te zmiany, które będą, które będą wchodzić w życie przez kolejne lata. Dalszy plan związany z tą dyrektywą to jest rok dwa tysiące czterdziesty. W roku dwa tysiące czterdziestym w Unii Europejskiej ma wejść w życie całkowita likwidacja kotłów na paliwa kopalne. Paliwa kopalne no to właśnie gaz i węgiel. Więc to jest kwestia szesnastu najbliższych lat, jak tam, jak ta dyrektywa będzie wchodzić w życie w Polsce i czego możemy się spodziewać. Natomiast już warto zacząć myśleć o tym, co się może wydarzyć w przyszłości. Więc podsumuję jeszcze raz ten fragment. dwa tysiące dwudziesty ósmy to jest ten moment, kiedy budynki państwowe nie będą mogły być ogrzewane gazem. dwa tysiące trzydziesty rok to jest ten moment, kiedy nowe domy nie będą mogły mieć montowanych kotłów gazowych. Natomiast dwa tysiące czterdziesty rok to jest całkowita likwidacja wszystkich kotłów na paliwa kopalne.
To jest bardzo ciekawe pytanie, w jaki sposób to ma być rozwiązane, dlatego że na przykład teraz w ramach programu Czyste Powietrze można wziąć dofinansowanie na kocioł gazowy, można właśnie to stare, nieefektywne źródło ciepła wymienić na kocioł gazowy. I pytanie, czy pojawi się nowa wersja programu Czyste Powietrze, gdzie te kotły gazowe będą traktowane podobnie właśnie jak te kotły trzeciej, czwartej klasy na węgiel, albo w ogóle te bezklasowe, czy to będzie rozwiązane w jakiejś innej formie, natomiast warto się przygotować na to, że te zmiany będą i te zmiany nastąpią. Trzecia rzecz to jest tylko propozycja i tutaj różne głosy się pojawiają na temat rozsądności tego rozwiązania. Natomiast wiemy, że rozważane jest wprowadzenie tak zwanej listy rekomendowanych wykonawców. Lista rekomendowanych wykonawców to jest taka lista, na którą firmy będą mogły się zapisywać i będą mogły jakby weryfikować swoje kompetencje w zakresie czystego powietrza, żeby pomóc beneficjentom z wyborem właściwego wykonawcy, który zrobi to jak najszybciej, jak najlepiej. Ewentualnie, jeżeli nie lista weryfikowanych wykonawców, to propozycją jest głębsza weryfikacja wymagań technicznych, urządzeń, na które przyznawana miałaby być dotacja. Chodzi przede wszystkim o wyższe standardy właśnie wobec wykonawców i wobec urządzeń, które będą wykorzystywane w ramach programu Czyste Powietrze. To jest bardzo mocno związane z tym, o czym mówiłem wcześniej, czyli o tych bardziej restrykcyjnych wymaganiach wobec pomp ciepła. Czwarta rzecz, to jest też zmiana, o której się mówi od jakiegoś czasu, to są kwestie prefinansowania. Prefinansowanie to jest taki system, w którym podpisuje się umowę z wykonawcą, składa się wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i na podstawie tego wniosku dostaje się zaliczkę na wykonanie prac budowlanych, a później po wykonaniu prac budowlanych można złożyć wniosek o płatność, czyli zamknąć projekt i uzyskać całą resztę środków. Natomiast Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej widzi w tym temacie wiele zagrożeń, w związku z tym na przykład lista rekomendowanych wykonawców i widzą też, że nie do końca te wymagania, które mieli wobec osób, które aktualnie kwalifikują się na prefinansowanie, trafiają rzeczywiście do tych osób, do których powinny trafić, dlatego że prefinansowanie jest skierowane do osób, które zarabiają najmniej, dlatego tam są progi dochodowe. Natomiast kwestie prefinansowania też jakby Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska widzi tam wiele nadużyć i widzi, że nie do końca te środki trafiają tam, gdzie powinny. Dlatego propozycja jest, żeby wprowadzić jakieś dodatkowe kryteria dotyczące na przykład stanu majątkowego beneficjenta. Tutaj pojawiają się propozycje na przykład, żeby wziąć pod uwagę wiek wnioskodawcy, żeby wziąć pod uwagę źródła dochodu, dlatego że teraz, jeżeli chodzi na przykład o prefinansowanie sto procent, czyli tam, gdzie pełna kwota kosztów kwalifikowanych netto jest pokrywana przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, taka kwota przysługuje w dwóch przypadkach, to znaczy kiedy w gospodarstwie jednoosobowym wykażemy, że nasze dochody za poprzedni rok wynosiły poniżej tysiąca pięciuset dwudziestu sześciu złotych, w gospodarstwie wielu wieloosobowym to jest tysiąc dziewięćdziesiąt złotych na osobę. Natomiast drugi przypadek jest wtedy, kiedy otrzymujemy zasiłek specjalny, zasiłek pielęgnacyjny, zasiłek rodzinny i tak dalej. Jeżeli udowodnimy, że mamy taki zasiłek i został on przyznany co najmniej na sześć miesięcy, to wtedy od razu automatycznie, niezależnie od wysokości dochodu, jesteśmy kwalifikowani do tej, do, do tej najlepiej dofinansowanej części programu, czyli właśnie do tego prefinansowania sto procent, gdzie sto procent kosztów kwalifikowanych netto jest pokrywane przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Inne elementy odnośnie, inne elementy odnośnie tych zastrzeżeń, tych uwarunkowań, które mają obowiązywać w ramach tych zmian w prefinansowaniu, to może być na przykład minimalny okres własności budynku, żeby na przykład nie było takich sytuacji, że ktoś buduje dom, że ktoś kupuje dom i po tym jak kupił dom, od razu korzysta z tego właśnie programu Czyste Powietrze. To jest interesujący temat, natomiast nie wiem, czy, czy uda się to jakoś rozsądnie w regulaminie uwarunkować. Inna kwestia to jest stan energetyczny budynku, to znaczy propozycja jest taka, że temu prefinansowaniu będą podlegać tylko te domy, które mają określony stan energetyczny, to znaczy, tak jak mówiłem wcześniej, ten określony współczynnik efektywności cieplnej, więc bardzo możliwe, że na przykład będzie się to wiązać ze zrobieniem audytu energetycznego najpierw, a dopiero później składaniem wniosków, więc to jest kwestia zmiany procedury, więc bardzo możliwe, że tam, że część z tych zmian na pewno wejdzie w życie, część z tych zmian wejdzie w życie w Część z tych zmian wejdzie w życie w jakimś zakresie. Natomiast jeszcze opowiem kilka słów o propozycjach, które nie są szeroko omawiane, natomiast też gdzieś tam się pojawiają na stole. Pierwsza rzecz to jest paszport energetyczny budynku. To jest taki dokument, który właśnie opowiada tą energetyczną historię budynku, o jego stanie technicznym i tak dalej. Więc tutaj warto się przyglądać, czy rzeczywiście taki paszport energetyczny się nie pojawi. Pojawiają się propozycje określenia limitów jednostkowych kosztów, jeżeli chodzi o termomodernizację, dlatego że zdarza się, że te koszty są sztucznie zawyżane. Pytanie, na jakiej podstawie te limity będą kreowane i realizowane. No i tutaj bardzo ważnym z punktu widzenia wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i Narodowego Funduszu jest to, żeby zwiększyć tą docieralność do tych osób, które rzeczywiście najbardziej potrzebują tego programu, czyli właśnie osób wykluczonych cyfrowo, osób, które, które chciałyby wymienić to źródło ciepła, ale jeszcze nikt do nich nie trafił i nie złożył im takiej oferty termomodernizacyjnej, więc bardzo możliwe, że ten, że będzie więcej punktów konsultacyjnych, bardzo możliwe, że będą nowi operatorzy, dlatego że operatorzy programu Czyste Powietrze aktualnie działają tylko na terenie dwóch województw. Natomiast jest możliwe, że właśnie ten program operatorów czystego powietrza będzie rozszerzony na kolejne województwa. Jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze i przyszłość programu Czyste Powietrze, no to program Czyste Powietrze zaczął się sześć lat temu, w dwa tysiące osiemnastym roku. Do tej pory podpisano już ponad dziewięćset tysięcy umów na różne formy realizowania tych termomodernizacji, różne formy realizacji właśnie transformacji energetycznej z programu Czyste Powietrze. Zakontraktowano w tym momencie prace termomodernizacyjne na około dwanaście miliardów złotych w sumie od samego początku działania programu. dwanaście miliardów złotych, czy to jest dużo, czy mało, to jest ciekawe pytanie. Natomiast jeżeli chodzi o ilość wniosków i ilość domów, które podlegają termomodernizacji z programu Czyste Powietrze, to tak naprawdę po sześciu latach działania programu jesteśmy dopiero w jednej trzeciej, dlatego że założenia programu mówią o tym, żeby zmodernizować przynajmniej milion domów do końca działania programu, czyli do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku to jest tak zwany okres kwalifikowalności wydatków, to znaczy do tej daty, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego możemy maksymalnie podpisać umowę z wykonawcą i złożyć wniosek do woje-, do, do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który zagwarantuje nam rozliczenie tych prac w ramach właśnie programu Czyste Powietrze. Jeżeli zrobimy to już pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego, no to niestety, ale te dwa lata po zakończeniu programu, czyli od dwa tysiące dwudziestego siódmego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, w W F O S-ie dają sobie na, dają sobie na rozliczenie tych wszystkich prac, tych wszystkich umów i rozliczenie jakby całego programu. Także mamy jeszcze trzy lata na skorzystanie z prefinansowania, na skorzystanie z dofinansowania, na termomodernizację naszego domu. Także zapraszam serdecznie, jeżeli chcecie skorzystać z tego programu albo macie więcej pytań, jesteśmy dostępni na naszej infolinii. Nasz numer telefonu to dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Powtórzę jeszcze raz, numer telefonu dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o programie Czyste Powietrze, chcecie się dowiedzieć, czy się kwalifikujecie, możecie zadzwonić do nas, do Copernic Termo na dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Także zapraszam serdecznie do telefonowania, czekamy na naszej infolinii. Możecie wejść też na naszą stronę copernic kropka i o ukośnik czyste powietrze, albo jak wejdziecie po prostu na stronę copernic kropka i o, tam w menu mamy całą zakładkę Czyste Powietrze, gdzie opowiadamy o warunkach programu, mamy informacje o audytach energetycznych, o możliwości skorzystania z programu. Także zapraszamy serdecznie i dziękuję uprzejmie za uwagę. Życzę miłego dnia i to będzie ciepły dom. Widzimy się w przyszłym tygodniu.